Hej, nagrywam teraz Minecrafta. Ostatnio długo nie nagrywałam. Jesteśmy w takim małym domku z powodu, że już raz nagrywałam, ale mi się dźwięk nie nagrał. No ale tam zrobiliśmy sobie ten domek takich ciekawszych rzeczy, a tak to tam podstawowe rzeczy. Idę teraz trochę zwierząt pozabijać, bo się przydało o więcej miejsca. Ile tam mobów jeszcze. Kurczaka też zabiję. O, jej owce, będę mogła zrobić łóżko. Lak. Ile ma wełny? 6. Jej. Dobra. O, w ogóle dostałam używany łuk od tego szkieleta. Chwila. Jak ja bardzo nie wiem, gdzie iść. Będę nagrywa. Nie wiem. Mam nadzieję, że przydało mi się coś jeszcze. Żeby chociaż mi tyle pomogło. No, poszedł na hita.
Będę się poruszać po drzewach, żeby znaleźć tą polankę, na której się... O, pustynia. Mam dwa serduszka, chyba zginę. Bo ja nie mam pojęcia, gdzie jest dom. Piasek. Też nie wiem, po co mi piasek. Jaki tego raczej tych rzeczy, co mam przy sobie, nie doniosę. W sumie mam coś cennego? O, wełna jest cenna. Żeby mogła sobie zrobić łóżko. Postaram się dojść do domu. To ja może zrobię pauzę i no i jak znajdę dom albo zginę, to się widzimy. Okej, to znalazłam, znaczy zginęłam, bo nie znalazłam, no ale mam tu przy owce, więc jest okej. Będę mogła zrobić. W ogóle jak szukałam domu, znalazłam, znaczy widziałam dużo fajnych terenów. No nie takich, na których bym chciała mieszkać, ale... Won! Won! Już! Już dedasz. No. Kurczę. Teraz już muszę. No i dałem kość. Super. No po prostu super. Tak się męczy. Dobra, może tak to nie lubię zabijać, bo później byli mi łapkę. A dobra, ty jest specjalista, która zżarła trawę za karę śmierci.
Jeszcze tylko... O, jest. Trzy. Nie mówcie, że znowu zgubiłam dom. Jak tak, to chyba się zabiję. Nie, to chyba nie, bo to jest no... W ogóle to jest takie trochę kiepsko. Biorę sobie ociupinę tylko. Łóżeczko. Ja tylko jestem postrzelony, ile mam strzały? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Znaczy, wiele ciekawych rzeczy w sumie zrobiliśmy w tym odcinku. No ale niedługo już będę musiała kończyć, bo minie 10 minut. Za jakieś półtora minuty. Więc niedługo i tak będziemy musieli kończyć, więc może jeszcze coś tam porobimy tu. Czy parę rzeczy jeszcze zdążymy zrobić? No ale bym właśnie mogła iść na... Ale jest noc. A nie będę oczywiście tutaj cheatować, żeby był dzień. Znaczy raz cheatowałam, ale to dlatego, że wtedy mi się przerwało, kiedy była noc. A mi się zaczyna się rano, to ja nie chciałam się czekać. I chwila. Czy jestem taka głupia? Przecież mogę się przespać. Więc może pójdziemy jeszcze i zrobimy cyk, no ale to zobaczę. Bo już jeszcze została już tylko minuta. Chyba no, z robieniem kilofów kończymy, bo jeszcze chcę się z wami pożegnać. Więc pa, pa! I mam jeszcze trzy strzały, no dobra. No, dobra, to kończymy, pa, pa!